Z Ewangelii według świętego Jana. Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny 10. Dalej w tej Ewangelii usłyszymy, że jednym z tych dwóch uczniów Jana Chrzciciela, który poszedł za Jezusem, był Jan, umiłowany uczeń, autor tej wersji Ewangelii. Musiało to być bardzo ważne wydarzenie dla niego, skoro w taki dokładny sposób zapisał to, co się wtedy wydarzyło. Nawet zapamiętał godzinę. Oni pytają Jezusa, gdzie mieszkasz? I tak naprawdę tu nie chodziło o adres Jezusa, ale chcieli wejść w Jego dom, chcieli wejść w Jego taką naturalną rzeczywistość, bo wtedy poznaliby Go, zobaczyliby, kim On jest. To jest trochę tak, jakby ktoś z Was przyszedł do mnie w odwiedziny, rozejrzał się po moim pokoju i zobaczył, nie wiem, sprzęt grający, telewizor duży, zobaczyłby gitary, zobaczyłby ikony na ścianach, które są tutaj wokół mnie i od razu by mógł powiedzieć coś więcej o mnie. Na podstawie takich bardzo prostych rzeczy mógłby wysnuć już pewne informacje, domyślić się pewnych informacji o mnie. I o to właśnie chodziło uczniom. Kiedy oni pytają się, gdzie mieszkasz, to jakby zadają Jezusowi pytanie, czy możemy Cię poznać? Czy zaprosisz nas do siebie? Czy pozwolisz nam wejść w Twoje życie i zobaczyć, kim jesteś? Czy Ty dzisiaj chcesz Jezusowi zadać takie pytanie? Gdzie mieszkasz? Czy chcesz Go poznać? Pomyślmy o tym. Bo zobaczcie, jeśli pójdziemy za Jezusem tam, gdzie On mieszka, to już głupio będzie odwrócić się i zrezygnować. Ale gwarantuję Wam, że będziecie potrafili dokładnie tak samo jak Jan Ewangelista Zapisać w sercu głęboko to wydarzenie z każdym szczegółem, który się wydarzy, nawet z godziną. Ja pamiętam do dzisiaj moment mojego nawrócenia i to, co mi wtedy towarzyszyło, słowa, które wtedy przemieniały moje serce. Zachęcam Was właśnie do tego, aby zadać dzisiaj Jezusowi pytanie, gdzie mieszkasz? Pójść za Nim i pozostać z Nim już do końca życia. Kochani, błogosławię Wam na ten dzień, dzisiaj poniedziałek. Po takim dłuższym czasie świątecznym wracamy do normalności i życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia jutro.